Siemanko wszystkim. Dzisiaj bokiem będę nagrywał. Może będzie już u was zajebiście, bo ostatnio kolega mi się mówił, że chujowo jest, jak nagrywam tak normalnie. Zobaczymy teraz. Dzięki za 2 lata oglądania, że jesteście ze mną. Fajnie z waszej strony. No tutaj samiczka. Trochę ciemno, jak to koleżka mówi u mnie, no jakoś tak ciemno wyszło teraz. Włączmy latarkę. Też tak trochę kijowo z latarką. Poprzerzucałem samiczki od samców. Więc tak to wygląda. Tu same samiczki już są. Ale ogólnie chciałem wam podziękować za te 2 lata, że oglądacie, coś tam komentujecie. Ogólnie spoko jest. Fajnie, że przez 2 lata jakoś tam to funkcjonowało, może lepiej, gorzej. Jakoś tam profesjonalnie tego nie robię, tylko robię dlatego, żeby jakieś te pawiki były na YouTube, a nie same te kurde, co w górze latają, bo tu nie o to chodzi. Nie każdy lubi lotne. Niektórzy też lubią, żeby one po ziemi połaziły. Dobrze się poprezentowały, więc tak to wygląda. Tu są same samczyki już. I ten, ogólnie myślałem, że za 2 lata nagrywania osiągnę 1000 subskrypcji. I tym 1000 subskrypcji, dzięki temu, że osiągnąłem te 1000 subskrypcji, to zrobię jakiś konkurs czy coś w tym stylu i oddam tą starą parę na lęcie czerwoną. Tutaj samiec siedzi, a samica jest tam gdzieś. No ale nie wbiłem 1000 subskrypcji, więc tego nie uczynię. Myślałem, że przez 2 lata to uczynię. I tak zrobię, że dlatego, że wbiłem 1000 subskrypcji, to oddam komuś parę tą na lęcie, bo tak, samiczka się niesie, jest z 12 roku, ale się niesie, to nie mam co ukrywać. A samczyk jest z 19, ale po co mam ją komuś sprzedawać, jak no bo samiczka, nie oszukujmy się, zobaczymy w tym roku, czy się będzie niosła, czy nie. No jak już wbiję 1000 subskrypcji, to nawet już ją nikomu nie będę oddawał, bo to trochę wstyd będzie.
Ale teraz myślałem tak sobie, że jak wbiję 1000 subskrypcji, to oddam tą parę komuś. W tym roku ta samiczka normalnie 5 lęgów miała. Młode zdychały, to zdychały, no ale 5 razy jajka miała, 12 rok, więc nie ma co narzekać. A i tak to nie. I dlatego tak myślałem, że po prostu oddam ją komuś za te no, 1000 subskrypcji, jakiś konkurs bym tam zrobił, nie wiem, coś tam, jakiś komentarz, potem wylosowałbym i tyle, nie? I tak miałem to oddać tą parę, ale 1000 nie wbiłem, więc para zostanie jeszcze na rok, a za rok zobaczymy, czy dożywocie, czy co będzie. Tak, przy dzisiejszym mrozy mi dwa młode padły, więc z 9 zostało 7, ale jest taki problem, że... Oj, sorki. Że rodzice na nich już nie siedzą, więc wątpię, żeby poprzeżywały. Tą czerwono na białym jeszcze siedzą. Lustrzaki też nie siedzą, jeden nim zdech, właśnie czerwonym też zdech jeden, ten mniejszy. Więc teraz jak ich są po jednym, to raczej wątpię, żeby przeżyły. Jak było ich wcześniej dwa, to by pewnie poprzeżywały. No i tak to. Dzisiaj im dałem grytu. Dzisiaj sobota, święto. No to grytu dostali i trochę mączki. Sprzątałem, nie wiem, sprzątałem chyba drugiego tutaj. Trochę wiórkami pozasypywałem, jak to zawsze. I tak to samce osobno, samice osobno poprzerzucałem. Następny filmik będzie ciekawszy może, bo trochę dokupiłem sztuk. Mam trochę nowości. Będę miał nowości. Muszę policzyć. Czekajcie chwilę. 5, 6, 7 mam nowości. 7 chyba. Dwa gołąbki są na kwarantannie. Ale już widzę, że ten jeden z kwarantanny, co jest, to facet mnie oszukał. Zamiast samca wyszła samiczka. I będę miał problem. No ale to się trudno mówi. Tak to jest. Dobra. Wielkie dzięki jeszcze raz za oglądanie, za subskrypcję. No ale sorry, nie dobiliśmy do tego 1000. Myślałem, że to szybciej wchodzi ten 1000, ale jednak nie. Jednak to tak trochę wolniej wchodzi.
O, a jeszcze taka ciekawostka. Ten samiec policzyłem. No dobra, zrobimy zagadkę. Taką małą. Ile ten samiec może mieć piór w ogonie, bo policzyłem. Ma nawet sporo, powiem tak. I tam samiczka od niego siedzi, o tutaj. Która też ma sporo. Zniosł jajka, to więc zostawiłem. Boki żółte, wykluły się młode, to niech siedzą, ale srebrnych zgadnijcie ile. Ile mogą mieć piór w ogonie. Taka mała ciekawostka. Ile mogą mieć srebrne piór w ogonie. A tu moje samiczki. Dobra, to dzięki za oglądanie. Hej, do zobaczenia, do następnego. I zobaczymy, czy ktoś zgadnie, ile ten samczyk i samiczka mogą mieć piór w ogonie. Hej.